W życiu, synu. Trzeba planować, sprzedawać drogo, tanio kupować, zrób biznes życia, będziesz bogaty. To wszystko rady twojego taty.
Czy trzeba być dobrym z matmy? Jakub Suchański, nowy członek naszego forum, zadał to pytanie. I to jest pytanie, na które już kiedyś odpowiadałem, ale wiecie, w tym biznesie, w uczeniu się tego biznesu nigdy za dużo powtórek, także zawsze można sobie pewne tematy odświeżyć. Mam jeszcze dzisiaj jeden ciekawy temat, więc zacznijmy od tego, jak ktoś nazywa siebie humanistą. I teraz powiedzcie mi, drodzy, co to znaczy, że ktoś jest humanistą? Zazwyczaj to odnosi się do tego, przynajmniej ja tak to rozumiem, że jak ktoś mówi, że jest humanistą, to znaczy, że nie ma ścisłego umysłu. Że nie ma ścisłego umysłu i przedmioty typu matma, fiza, chemia mu nie za bardzo wchodzą, natomiast jest dobry z pisania, czytania, wierszy, literatury, tak dalej. Jeżeli wasza definicja jest inna, to mi powiedzcie, ale moje pytanie jest takie, czy to, że ktoś siebie nazywa humanistą, oznacza to, że nie potrafili... Trochę przerwało, więc powtórzę moje pytanie. Czy jeżeli ktoś mówi, że jest humanistą, czy to oznacza, że nie potrafi liczyć i myśleć logicznie? Bo mi się wydaje, że nie. Można być i osobą, która potrafi dobrze liczyć i również być humanistą. <clears throat> Ale kolejna sprawa to to, jaki ogólnie rzecz biorąc poziom tego zaawansowania w matematyce jest potrzebny, abyśmy po prostu mogli ten biznes robić. Więc dobra nowina dla wszystkich osób, które są humanistami, określają siebie jako humaniści, którzy mieli problemy w szkole z jakimiś przedmiotami ścisłymi. Otóż nie potrzebujecie żadnej wyższej matematyki do tego biznesu. Nie pierwszy raz to mówię. Osoby, które mają przeciętny intelekt, potrafią w miarę logicznie myśleć i potrafią dodawać, mnożyć, to jak najbardziej obliczać procent, to praktycznie są rzeczy, które potrzebujecie w inwestowaniu. Tak, dokładnie. Nic specjalnie więcej nie potrzebujecie. To są rzeczy, to praktycznie jest elementarna matematyka, Bez potrzeby jakichś bardzo skomplikowanych obliczeń. I teraz dajmy przykład. No chcecie coś kupić lub sprzedać, no i musicie policzyć procent. No to wiadomo, procentu się na pewno musicie nauczyć. I to nie wiem, która to jest klasa szkoły podstawowej, ale przypuszczam, że może trzecia, druga, a może teraz już dzieciaki są takie sprytne, że może pierwsza, chociaż pierwsza to chyba przesadzam. Kolejna rzecz, no to dodawanie. No to dodawanie to jest co? To jest poziom pierwszej szkoły, to jest poziom przedszkola, tak? Dodawanie, czyli na przykład ile macie sztuk jakiegoś waloru w porcie, albo jak chcecie sobie dodać, ile razem zarobiliście, albo ile razem straciliście. No, dodawanie, odejmowanie to podstawy. Co by tutaj jeszcze? No procent. Aha, może chcecie sobie policzyć procent składany, ok. To z procentem składanym trochę bardziej trudna kwestia. Z procentem składanym musicie, jeżeli chodzi o procent składany, po prostu znać równanie. Jak sobie wejdziecie na internet, to znajdziecie równanie na procent składany, więc tutaj też nie powinno być żadnych problemów. No i umiejętność logicznego myślenia. Więc takie bycie myślicielem, sceptyczną osobą, niełatwowierną, to też są rzeczy, które właściwie tu bym powiedział, że tutaj w ogóle bycie umysłem ścisłym czy humanistycznym nie ma nic do siebie, bo ogólnie normalni ludzie powinni potrafić myśleć logicznie. Szczególnie jeżeli jeszcze w jakieś gry graliście, jakieś szachy załóżmy, ale gier, które rozwijają logikę, przypuszczam, jest dość dużo. Więc nie ma tutaj absolutnie żadnego problemu, aby ktoś, kto się nazywa humanistą, był dobrym inwestorem. Więc ja na kursie mam osoby, które są po rozmaitych kierunkach, między innymi humanistycznych. Na przykład ktoś, kto jest po politologii, politologię chyba zdecydowanie można nazwać humanistycznym kierunkiem i sobie świetnie radzą.
Więc czasami, jak na przykład <clears throat> słyszymy jakieś, bo to jest też właśnie ciekawe, że czasami ludzie chcą dać taki pozór, że jakaś matma, coś takiego jest bardzo ważna w inwestowaniu. Ja wam powiem, że nie, Jakub nie jest pierwszą osobą, która w ten sposób myśli. No i to jest ogólne takie właśnie słabe brak zrozumienia tego tematu. I dosłownie możecie być fachowcami, możecie być murarzami, malarzami, stolarzami, albo tak mówię, no możecie być po, no nie wiem, łacinie <clears throat> i być w stanie być, i możecie się nauczyć być bardzo dobrymi inwestorami, dlatego że wiele tych rzeczy w inwestowaniu to są koncepcyjne sprawy. Musicie koncepcyjnie to opanować. Tutaj wam dam panoramkę, jak tutaj wygląda Pattaya z tego miejsca tutaj. Jak widzicie, nie jest wcale tak źle i ta woda, o której mówią, że jest taka brudna, też nie jest to do końca prawdą. Poza tym można wyjechać na wysepki, które są dość niedaleko. Tutaj widzicie jakieś skałki sobie wystają z oceanu i w tej chwili mamy trochę przypływu. Natomiast tam na tych bojach można sobie pochodzić. Także to jest oznaczone do pływania, żeby się gościom nic nie stało, żeby jakiś jet ski czy coś nie wjechał, ale również można po tym popływać. Ok, to był taki mały przerywnik. Jedziemy dalej z tym tematem. Teraz najlepiej się przekonać, czy w ogóle inwestowanie i tak dalej do Was dociera, to zacząć czytać książki inwestorskie. Jak sobie przeczytacie trochę książek inwestorskich, to sami zobaczycie, czy ogarniacie to, czy tego nie ogarniacie. Możecie mieć natomiast wypaczone jeszcze raz, bo tak właśnie myślę, skąd ludziom przychodzi do głowy to, że trzeba być bardzo dobrym z matmy albo dobrym z matmy, więc być może mówimy tutaj o traderach. I jeżeli są traderzy, którzy, wiecie, dopatrują się różnych prawidłowości, wykresach, są różne wskaźniki i tak dalej, ale to też nawet sami tego też zazwyczaj nie robicie. Ludzie zazwyczaj już korzystają z gotowców i się opierają na tych gotowcach, sami tego nie wymyślają.
Więc ogólnie można powiedzieć, że podstawowa matematyka i ogólna umiejętność logicznego myślenia, co da się wypracować. I tutaj to jest jeszcze fajne, no, że właśnie nie ma czegoś takiego, dlatego ja tego nigdy nie rozumiałem, nie ma czegoś takiego, że kobiety się na przykład do tego biznesu nadają mniej niż faceci. <clears throat> Moim zdaniem nawet bardziej się nadają, bo <clears throat> są mniej tolerancyjne na ryzyko, ale jakoś tak się utarło w społeczeństwie, że inwestowanie to nie jest rzecz, którą dziewczyny lubią robić. A szkoda, bo wiecie, różne są czasy. Czasami to jest tak, że wiecie, ta cała emancypacja, feminizm i tak dalej i z jednej strony czasami facetom się obrywa, ale z drugiej strony też wielu kobietom się obrywa, bo jednak wielu facetów to też nie najlepszy materiał na męża. Często słabo myślałyście, zanim się ożeniłyście, czy wyszłyście za mąż za kogoś. Może również macie panowie swoje córki, także też może się o te swoje córki martwicie, co w przyszłości będzie, więc takie narzędzie jak umiejętność zarabiania, ale jeżeli chodzi o kobiety, to uważam, że to może wynika z tego właśnie, że jakoś faceci tak to przedstawili, że tych kobiet zajmujących się tym biznesem jest niewiele. Więc tyle, jeżeli chodzi o humanistów i to, czy możecie w tym biznesie partycypować. Także Jakub, wysłuchaj tego i wyciągnij wnioski. Jeżeli chodzi natomiast o Tradera 21, bo też dostaję pytania na temat Tradera 21, albo ktoś mówi, że nawet się traderowi czasami ode mnie obrywa, więc według mnie Czarek jest zbyt spiskową osobą. Również nie wiem, jak to w praktyce, bo wiecie, to jest tak. Ja lubię ludzi, którzy są praktykami. I teraz to, co ja mówię, to ja przetestowałem to na dużych kwotach. Więc czasami są osoby, które mówią bardzo mądrze i jak najbardziej się zgadzam z tym, co mówią, ale nie wiem, czy te osoby są w stanie to zrobić w praktyce, bo pamiętacie, co wam mówiłem w innym live'ie, że wiedza wiedzą, ale jak się na stół postawi dużą kasę, to jednak strach jest i cała ta wiedza wtedy idzie do śmietnika i człowiek zachowuje się zupełnie nieracjonalnie. Nawet wczoraj o tym uczyłem na SIW.
w kontekście rozmaitych transakcji. <coughs> Więc nawet wczoraj o tym klasę uczyłem. Więc ci panowie nie są dla mnie zweryfikowani jako inwestorzy. Natomiast jeżeli chodzi o Czarka, uważam, że jest zbyt spiskowy. Niektóre rzeczy, które mówi, przypuszczam, że to z jakichś biuletynów czy newsletterów, ale trochę za bardzo spiskowy jest. No i też nie wierzy jako tako w giełdę, to znaczy wierzy, ale dużo mówi o ETF-ach, tak? Więc i też często jakieś takie dziwne rzeczy wymyśla. Jak słyszę na przykład, że ktoś chce skracać Teslę, to od razu mniej więcej wiem, skąd tego typu informacje pochodzą, ale no chętnie mówię, ja jestem jak najbardziej otwartą osobą, nie ma tutaj żadnego, wiecie, hejtu, nic takiego. Jeżeli ktoś chciałby się spotkać, pogadać, zweryfikować swoje opinie, też zobaczyć, czy po prostu to są praktycy, czy teoretycy, to bardzo chętnie MacWalen jest zawsze otwarty. Jeszcze jakiś jeden temat chciałem omówić. Aha, no właśnie. Wczoraj pod tą dyskusją, wiecie, jak człowiek kogoś chce zaatakować, to często będzie wybierał rzeczy z kontekstu, więc jakaś osoba, no niestety, trochę nie podoba mi się, jak ludzie albo mnie za bardzo atakują, albo wsadzają słowa, których nie wypowiedziałem w moje usta. Więc wczoraj się ktoś do mnie przyczepił, że ja tak na te kryptowaluty jechałem i teraz zaczynam kryptowaluty promować, więc chciałbym ten temat również omówić. Teraz pokrótce, ale później się zajmiemy w innym live'ie może tym bardziej szczegółowo. Więc dalej uważam, że większość tych altcoinów, a w tej chwili mówimy, to już będą tysiące, nie wiem dokładnie ile jest rozmaitych altcoinów wylistowanych na giełdach, ale zaczynają się z tego robić tysiące, więc większość z tych altcoinów, tak jak to kiedyś to miało z dotcomem, zejdą do zera i są oparte na kryptowalutowym bełkocie i tam nie ma żadnej realnej wartości kryjącej się za tymi altcoinami. Takiego zdania byłem i takiego zdania jestem i to moje zdanie się nie zmieni, więc jak ktoś słabo słucha albo, no nie wiem, włączył się na 5 minut mojego live'a i akurat załapał się na nie tą część, na którą miał, to później może głupoty pisać. Odnośnie tego, Że niektóre kryptowaluty mogą się ogólnie przyjąć do systemu finansowego i to, że taka waluta jak na przykład Bitcoin, czy Ethereum, czy Ripple, czy Litecoin, czy Morengo, czy jak to się nazywa teraz, mogą dalej rosnąć? Tak, mogą rosnąć jak najbardziej. Za większością tych altcoinów, altów, jak się to krótko mówi, nie stoi żadna wartość. Szczególnie w tym środowisku właśnie kryptowalut wiele, wiele osób to są spekulanci, którzy nie mają najmniejszego pojęcia o inwestowaniu, o wartości, o giełdzie, dywidendach, cyklach na rynku. No po prostu nic na temat giełdy nie wiedzą. Oglądam się troszeczkę, bo bardzo fajni ludzie na plaży uśmiechają się. Tajowie są niezwykle, niezwykle miłymi, przemiłymi ludźmi. Dobra, więc co to mówiłem? Ja jestem facet od wartości i jak później wszystko walnie o podłogę, to ja dalej chcę zrobić tanie zakupy i po prostu finansowo chcę być zwycięzcą. I do tego, i tego samego was uczę. Okej, więc to taki mój live dzisiaj z plaży, tutaj w Pattaya. Kolejny piękny dzień. Pozdrawiam grupę i zachęcam do dyskusji poniżej.
Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym.